Siema przyjacielu, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zastanowimy się nad inwestycją w Budapeszt, a dokładniej to na itemy właśnie z tego to turnieju, który rozpoczął się z dniem dzisiejszym, więc uważam, że taki odcinek po prostu jest nam potrzebny. Potrzebny też nam jest wiedzieć, że możesz kliknąć w plusik tutaj na CaseHugu, użyć kodu FIJAKO, dzięki czemu otrzymasz cztery złote na start i dwadzieścia procent więcej do depozytu, że trwają aktualnie giveawaye, których aż pięć. Jeżeli osiem złotych z kodem FIJAKO wpłacisz, to już bierzesz udział w najtańszym, a jak wpłacisz sobie trzydzieści pięć złotych, to bierzesz udział we wszystkich. Oczywiście do niczego nie namawiam, nie zachęcam, strona tylko i wyłącznie od osiemnastego roku życia i po prostu myślę, że warto, żebyś o tym wiedział. Tak czy siak posłuży nam CaseHug dzisiaj jako tło do naszych to właśnie rozważań na tematy inwestycyjne związane oczywiście z przedmiotami z Budapesztu. Na samym starcie absolutnie nie jest to żadna porada inwestycyjna. Najzwyczajniej w świecie jest jakieś moje głupie gadanie na temat, na którym po prostu trochę czasu spędziłem, na temat, którym też się gdzieś tam zajmuję, bo od, na rynku Steam działam od naprawdę wielu lat, a gdzieś tam jakoś bardziej inwestuję właśnie od lat czterech pięciu. Co musicie wiedzieć na samym starcie, to ja inwestuję w trybie, jakby na to nie patrzeć, tylko i wyłącznie praktycznie długoterminowym. To znaczy ja nie kupuję przedmiotów z myślą, że sprzedam je jutro, pojutrze, być może za kilka godzin i tak dalej, i tak dalej. Czy po prostu jakby na to nie patrzeć, moją, moim podejściem do całego to właśnie inwestowania jest podejście stricte długoterminowe. Dalej trzymam kapsułki, które kupiłem w dwa tysiące siedemnastym roku i ja wiem, że mogłem je sprzedać kilka lat temu, jak były za dwieście złotych, teraz są za sto pięćdziesiąt czy za sto trzydzieści złotych. Być może mogłem zachować się lepiej, ale moje podejście jest takie, że gdzieś tam po prostu zamiast kisić tą kasę i po prostu trzymać ją w gotówce, to najzwyczajniej w świecie lubię sobie kupić przedmioty między innymi na Steamie, gdzie jakby na to nie patrzeć, one sobie leżą i długi czas czekają. Uważam, że powiedzenie tego jest dosyć istotne, nie z perspektywy takiej, żeby się pochwalił, jaki to ja cudowny nie jestem, bo też nie mówię, że to jest najlepszy sposób inwestowania, absolutnie, tylko po prostu, żebyś wiedział, jak ja do tego podchodzę, jak ja na to wszystko patrzę, żebyś miał mniej więcej jakiś to właśnie pogląd, jakieś to podejście. A swoje skiny wymieniam na Pirate Swap. Potężny bank skinów, mega szybka wysyłka i z kodem FIJAKO plus trzydzieści pięć procent premii. Polecam serdecznie. Coś, co należy sobie powiedzieć, przyjacielu, to to, że wielu z nas, kiedy patrzy na temat inwestycji w jakiś to major, czy temat inwestycji związany właśnie z jakimiś to przedmiotami typu kapsułki i naklejki, to od razu z tyłu głowy gdzieś tam ma te naklejki z mitycznych Katowic dwa tysiące czternaście. Naklejki warte dziesiątki tysięcy złotych, które tak na dobrą sprawę nie jednego uczyniły gdzieś tam milionerem i warto sobie powiedzieć, że taki jest, że się tak wyrażę, po prostu takie jest podejście i taki jest po prostu gdzieś tam stereotyp, jeżeli chodzi o ludzi inwestujących w naklejki, że oni kupują, trzymają i potem są milionerami. Najczęściej tak to nie działa, ale po kolei musimy sobie przejść i musimy sobie pogadać o wszystkim, jeżeli chodzi właśnie o ten temat, czyli o przedmioty związane właśnie z Budapesztem. Coś, co należy sobie powiedzieć, to istotne w tym, żeby tak na dobrą sprawę ta inwestycja miała ręce i nogi, to jest możliwość, jak, jakby potencjał cenowy tej, to, tego to właśnie przedmiotu. Innymi słowy, ile ten przedmiot może kosztować za kilka lat. Bo jeżeli patrzysz na te przedmioty i widzisz, że nie ma w nich potencjału, że one nie będą zbyt wiele warte za kilka lat, to rozważ być może nabycie innych przedmiotów w tym czasie, bo jak sobie zdajemy sprawę, to, że mamy przedmioty z Budapesztu, to tak na dobrą sprawę też daje nam pewne okazje. Przykładowo niektóre starsze to właśnie kapsułki czy naklejki mogą w jakiś sposób dzięki temu potanieć. Dzięki czemu być może można się w nie zaopatrzyć i tak jak to już chcę po prostu na starcie zauważyć, ten moment, który jest według mnie jest dosyć ciekawy, jeżeli chodzi o właśnie wejście w jakieś inwestycje, Ale nie uważam, że jest tylko i wyłącznie ciekawy dla ludzi, którzy chcą inwestować w Budapeszt, więc z tego musisz sobie zdawać sprawę. Wracając do samego Budapesztu, jeżeli już uważasz, że ten yy, naklejki mają jakiś potencjał, albo być może nie wiesz, czy te naklejki mogą mieć jakiś potencjał, to według mnie są takie trzy najistotniejsze kwestie, które należy po prostu znać, jeżeli chodzi o temat właśnie naklejek. Po pierwsze to jest to, czy są tło, czy mają tło, tak? Czy są właśnie bez tła, czy z tłem. W tym przypadku mamy akurat naklejki z tłem, co już patrząc z perspektywy ostatnich wybryków Valve, to znaczy z gigantycznej passy naklejek z bez tła, no to jest to dosyć dobry omen i dosyć dobra informacja dla nas. Jeżeli te naklejki właśnie owego tła nie mają, no to tak na tą sprawę wtedy byłaby dupa, bo mieliśmy bardzo dużo i te, bardzo dużo właśnie turniej, gdzie dostawaliśmy naklejki bez tła. Tutaj patrzę na Antwerp, patrzę na Sztokholm, patrzę na Paryż, patrzę na Kopenhagę, więc już ludzie delikatnie rzecz ujmując żygają naklejkami bez tła. Tutaj mamy tło, więc jest wpyta, bym powiedział, i to tło jest całkowicie nie byle jakie. Kolejna kwestia to efekt holo. Jest to dosyć istotny temat, jak dobrze wiemy, jeżeli sobie patrzymy na różowy stan owych to właśnie przedmiotów, no to mamy efekt holo i często są to naklejki najczęściej używane gdzieś do craftów, często są to naklejki, na które najczęściej właśnie jacyś inwestorzy czy ludzie, którzy owe naklejki chcieliby potencjalnie nabyć, gdzieś tam patrzą, więc dosyć istotną kwestią jest, żeby ten efekt holo i żeby te naklejki holo miały ręce i nogi, delikatnie rzecz ujmując. No i trzecia kolejna kwestia to ogólny, jakby to powiedzieć, feedback czy ogólny vibe związany z całym majorem. Chodzi o to, że niejednokrotnie mieliśmy sytuację, kiedy to majory były zapowiadane nie wiadomo jak, kiedy to ludzie szykowali się na nie wiadomo co, a po koniec końców okazywało się, że delikatnie rzecz ujmując były średnie, średnio były zapamiętywane, w wyniku czego też jakby na to nie patrzeć, po prostu chęć nabycia takowych przedmiotów gdzieś tam w czasie nie jest największa. Musimy sobie oczywiście z tego zdawać sprawę. W związku z czym tutaj też należy troszeczkę śledzić, troszeczkę monitorować to, co się dzieje przy okazji takowego majora i gdzieś tam na bieżąco widzieć, jak to się mniej więcej wszystko odbija, jak ludzie na to patrzą i tak dalej. Więc jeżeli sobie patrzysz na przedmioty typu kapsułki i typu naklejki, bo o nich będę mówił najwięcej, no to po pierwsze te kwestie są dosyć istotne. Jeżeli sam już sobie na nie odpowiedziałeś, to już jest dosyć duży sukces. Kwestia druga to sam moment inwestycji. Absolutnie uważam, że jest to jeden z najważniejszych momentów, bo możesz kupić te przedmioty, kiedy będą na jakimś najwyższym, e, bardzo złej cenie, na jakimś najwyższym, najwyższym, najwyższej, najwyższym progu, no i wtedy będziesz musiał dosyć dużo czekać, żeby jakkolwiek one e, cenowo fajnie wyglądały, tak? A jeżeli kupisz w dobrym momencie, no to wtedy wszystko będzie łatwe i przyjemne. Otóż najlepszy moment na zakup, no tak, na zakup takowych przedmiotów to jest oczywiście po rozpoczęciu się promocji. I teraz to jest słowo klucz. Po rozpoczęciu się promocji. Dlatego, bo jeżeli tak na dobrą sprawę podejdziesz do tego, że kupujesz teraz, bo już wierzysz, no to to raczej nie ma racji bytu. To by miało rację bytu tylko i wyłącznie w sytuacji, w której uważasz, że owej promocji nie będzie. Tylko że sytuacja jest taka, że ta promocja de facto zawsze była. W związku z powyższym uważanie, że akurat tym razem promocji nie będzie, no jest dosyć egzotycznym i dosyć odważnym podejściem. W związku z czym, jeżeli już faktycznie uważasz, że owa promocja się wydarzy, no to najzwyczajniej w świecie na nią czekaj. A tak jak mówię, szanse na to są bardzo, bardzo duże, przynajmniej według mnie. W związku z czym, jeżeli już jeżeli chodzi o timing, to wiesz, że nie robisz tego teraz, tylko w momencie, kiedy wyjdzie promocja. Poczekaj chwilę, zobacz wtedy ten tydzień, myślę, że ta promocja spokojnie potrwa, przynajmniej ja tyle poczekam i zobaczę tak na dobrą sprawę, jaki jest supply, jak ludzie do tego wszystkiego podchodzą i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy już będę miał ten obraz całego tego turnieju, całego tego podejścia ludzi do inwestowania w te przedmioty, no to tak na dobrą sprawę wtedy można się już w te przedmioty jakoś tam ładować i wtedy je kupować. Według mnie wcześniej ma to po prostu najzwyczajniej w świecie średni sens. Coś, co należy sobie powiedzieć, to właśnie to, że Moment po promocji i wtedy faktycznie ładowanko jak najbardziej mogłoby wchodzić w grę. Coś, co należy sobie powiedzieć, to to, że nie najgłupszą opcją, jeżeli na przykład zobaczy, że jest tych naklejek i tych kapsułek bardzo dużo, że ludzie średnio na to patrzą, możesz też zaryzykować i najzwyczajniej w świecie poczekać, aż promocja się yy, skończy. Wtedy przedmioty najczęściej na rynku Steam wystrzelą. Tylko mamy przykłady typu Paryż, typu Kopenhaga, kiedy w momencie, kiedy to owa promocja się zakończyła, no to one i tak wystrzeliły, później sobie dużo, dużo spadły. Do tego stopnia, że Kopenhaga po dziś dzień chyba jest warta pięćdziesiąt groszy czy sześćdziesiąt groszy, no nie? Tylko wtedy pytanie, czy takie przedmioty też fajnie byłoby inwestować w jakikolwiek sposób i to już jest temat, który będziemy sobie gdzieś tam przerabiać na tym kanale później, więc koniecznie subskrybuj, żebyś takowe treści nie przegapiły. Tak czy siak, będąc tu i teraz, czekasz sobie do końca tej promocji, stwierdzasz, że w sumie tak na dobrą sprawę podoba Ci się ten turniej z perspektywy tych e, argumentów, które przed chwilą wymieniłem. Według Ciebie może to się udać. No i teraz należy sobie zadać fundamentalne pytanie, czyli co kupować? No bo już fajnie, że już podjąłeś decyzję, że kupować, tylko pytanie, co kupować, no nie? No tak, na dobrą sprawę wybór masz prosty. Albo idziesz w kapsułki, albo idziesz stricte w naklejki. Naklejki wydają się być nie tyle co odważniejszą opcją, co trzeba troszeczkę research zrobić. Na zasadzie kupno na oślep niektórych naklejek może się udać w momencie, kiedy kupujesz przedmioty typu, nie wiem, naklejki samego Donka, czy Kyousuke, czy Monziego, no to to są naklejki, które nie tyle, że są pewniakiem, tylko takie, które są przesłanki odnośnie tego, że ona przez dłuższy czas może trzymać jakąś tam wartość i to może się udać, tak? Natomiast jeżeli jesteś nie tyle co koneserem, co możesz w jakiś sposób bardziej ruszyć głową, jeżeli chodzi o takich zawodników kupić. Przykładem niech będzie na przykład Karrigan, który jest obecnie najstarszym zawodnikiem na Majorze. Coraz częściej w kuluarach się o tym mówi, że Karrigan mógłby odchodzić na emeryturę, no to wtedy wszyscy zdajemy sobie sprawę, że jeżeli tego kalibru legenda odeszłaby na emeryturę, no to wszyscy zdajemy sobie sprawę, że faktycznie ceny takowych przedmiotów mogłyby wystrzelić. Oczywistym jest, że Karrigan być może nie jest najlepszym przykładem, aczkolwiek jest to przykład pokazania, jak możesz wykorzystać jakieś informacje, które gdzieś tam posiadasz, które gdzieś tam sobie zresearchujesz, do tego, żeby w jakiś sposób zaopatrzyć się w takowe to właśnie itemy. Należy sobie również zdać sprawę, że są zawodnicy, którzy mogą mieć po prostu większy, mniejszy fanbase. No i oczywistym jest, że inwestycja w zawodników, którzy większy fanbase mają, zawsze będzie dobrą opcją, tak jak to mówiłem, Donk czy Monzi i tak dalej. No to wiadomym jest, że tutaj będzie dużo łatwiej taką naklejkę później sprzedać, czy dużo większa szansa, że ktoś będzie chciał sobie skrafcić taką naklejkę. Warto też patrzeć z perspektywy zawodników, którzy ile tych naklejek mają. Jeżeli sobie weźmiemy pod uwagę jakich zawodników, nie wiem, Navi, czy jakich zawodników Vitality, którzy tych naklejek mają od zarąbania, no to wtedy możesz też dojść do sytuacji, że jeżeli ktoś będzie zaopatrzył w jakiegoś crafta, będzie chciał robić z tymi naklejkami, no to będzie patrzył stricte cenowo, więc tutaj jakby bardzo duża jest, bardzo dużo kwestii trzeba zwrócić uwagę w momencie, kiedy wybierasz jakąś naklejkę konkretną. I tak jakby nie chciałem tutaj powiedzieć wszystkiego, chciałem tylko po prostu zwrócić uwagę na to, że naprawdę tych kwestii, delikatnie rzecz ujmując, jest dużo i jest to nie tyle co wyższa szkoła jazdy, no co trzeba trochę głową ruszyć. Kapsułki nie tyle, że są przeciwieństwem, co według mnie właśnie dużo są łatwiejszą opcją z perspektywy samego wyboru, tak? Masz de facto tych kapsułek siedem, bo po trzy plus jeszcze właśnie jedne, jedne mistrzów. Patrzysz, gdzie są ciekawsze drużyny, która według Ciebie ma większy potencjał, która według Ciebie jaki ma supply, jeżeli sobie popatrzysz na to, jak to na rynku Steam wygląda i tak dalej, i tak dalej. I wtedy to już jest dużo prostsze. Kapsułki mają też tendencję do tego, że są dużo, nie tyle co mniej zmienne w cenie, co nie będzie jakichś gigantycznych wystrzałów, gigantycznych wahań. W momencie, kiedy przykładowo owy Karrigan by skończył karierę, no to można liczyć na to, że jego naklejka wystrzeli. Jakie to będą krotności? Ciężko powiedzieć, ale będą to krotności.
Natomiast żeby nagle w ciągu dnia jakaś kapsułka zrobiła jakieś krotności, no to byśmy tutaj musieli mówić o jakiejś interwencji ze strony Valve albo faktycznie o jakiejś niespotykanej imbie. Więc musisz sobie zdawać sprawę, że z perspektywy długoterminowej te kapsułki wydają się być gdzieś tam ciekawszą opcją, przynajmniej jeżeli chodzi o mnie. No i tak, musisz też sobie oczywiście uzmysłowić, w co tak na dobrą sprawę celujesz. Jaki jest poziom, z którego będziesz de facto zadowolony? Czy wierzysz tak na dobrą sprawę w to, że te naklejki będą leciały do kosmosu i nie wiadomo, kiedy jest sprzedaż, ale liczy, że będą leciały do kosmosu. Jest to jakiś trop, ale lepiej z doświadczenia też mówiąc wyznaczyć sobie, że przykładowo, jeżeli ta kapsułka, kup, którą kupuję teraz za, nie wiem, złotówkę, będzie warta dwadzieścia złotych, to ją sprzedaję. Tak jest dużo lepiej do tego po prostu podchodzić. Tak jest przynajmniej moje zdanie. Tymczasem dzięki wielkie za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że czegoś ciekawego się dowiedziałeś i że widzimy się klasycznie już jutro. Łapkę w górę zostaw, trzymaj się. Strzała!